Piłkarki ręczne Zagłębia Lubin wygrały pierwszy mecz półfinału Pucharu Polski. Obrończynie trofeum pokonały we własnej hali Piotrcovię 30-26. Od początku spotkania toczono wymianę bramka za bramkę. Dopiero w szóstej minucie po bramce Orzeszki było 5-3. W 17 minucie Zagłębiu udało się odskoczyć na 10-6, ale jeszcze przed przerwą przyjezdne zmniejszyły straty do dwóch bramek. Po przerwie długo lubinianki utrzymywały 3-4 bramkową przewagę. Dopiero w 50 minucie udało się odskoczyć na 25-19. Tej wysokiej przewagi nie udało się jednak utrzymać. Piotrcovia doszła na 26-23. Skuteczniejsze w końcówce były jednak miejscowe i zasłużenie wygrały 30-26.
Piotrcovia zajmuje miejsce w czołowej trójce w tabeli, medalista poprzednich mistrzostw. Należy się spodziewać zawsze ciężkich pojedynków z nimi, tym bardziej, że wystąpiły w pełnym, optymalnym składzie. Niemniej jednak trzeba na to patrzeć, że to jest dwumecz pucharu, pierwszy mecz mamy wygrany i jedziemy tam do nich za zwycięstwem.
W pewnym momencie prowadziliśmy 6 bramkami, dziewczyny w końcówce stroniły tą przewagę do 3 bramek, nie wytrzymała pani, poprosiła o czas.
Musiałam przypomnieć, że jednak to jest mecz pucharowy i gramy drugi mecz na wyjeździe i każda bramka się może liczyć, dlatego do końca o każdą bramkę też trzeba walczyć, zarówno w obronie, jak i w ataku. A tak zapomnieliśmy troszeczkę, prowadząc tymi 5 bramkami, grać tak samo agresywnie jak przez cały mecz i musieliśmy sobie o tym przypomnieć. Na szczęście skończyło się tak, jak to widzimy, 30-26.
Podsumowała trener Zagłębia Bożena Karkut. Najwięcej bramek dla MKS-u zdobyły Joanna Obrusiewicz 7 oraz Jelena Kordić i Karolina Semeniuk po 5. Ponadto Załęczna 4, Piekarz i Orzeszka po 3 oraz Jacek Pielesz Byzdra po 1.